Czy ty to kurwa widzisz, czy nie?
O.
Wejdź do mana.
Zaraz.
Ci coś pokażę, ty pewnie tego nie widzisz.
Ty, dwa many są.
Ty widzisz... Właśnie, widzisz dwa many?
No widzę, dwa many.
Ty, ja mogę nim jechać? Normalnie? Ty też możesz?
A ja <laughs> na tym drugim też mogę jechać.
<laughs> Ty, ale jaja.
What the... Sklonowałeś mana? <laughs>
Ja tylko zrestartowałem, kurwa, go. <laughs> Się kurwa się sklonował, jebaniec.
Czy wypo... Albo można wypożyczać może, to jest ten mod na wypożyczanie.
Jak wypożyczanie?
Ta mapa, ta mapa to jest Hol Holzhausen. No może tu jest jeszcze jakiś mod na wypożyczanie aktywny. Ale no są dwa...
Ja nic nie wypożyczałem, ja, ja tylko reset, resetnąłem.
Ale są ujebane dwa takie same, ty. Ty to weź zresetuj coś jeszcze.
Sklonował się.
<laughs> Sklonował, ale jaja.
No, no naczepę też sklonowałem. O. Naczepę też sklonowałem, ale jest jedna jebana.
Może musisz odjechać, ona nie może się gdzieś zres zrespić.
Ja pierdolę, co się dzieje?
Sklonował mana, ty. No i pięknie, to mi się podoba.
<clears throat> Ale jaja. Normalnie, zobacz.
A może to one muszą...
No, naczepę.
A może to one muszą być tak ujebane, ty, to się sklonują. A weź dojca, weź dojca sklonuj jeszcze. To nie będziemy kupywać, tylko siewnik.
Już patrzę, czy się da.
Świruj, ty. To przez te lagi chyba. Sklonował mana, ty.
Czekaj, kombajn. Mamy dwa kombajny?
Ty, jest kolejny kombajn. Ale nie, on stąd go wziął. Te lagi.
Widzisz, jak ja resetuję, to się lagi robią.
Nie, ja mam... Olek. Pomiędzy autami chodzi. Dobra, jedę go umyć. Ale many mamy dwa, no i jest okej.
Ty, są normalnie dwa many. Ja pierdolę, ty ja jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
Okay. <laughs> Jak... <laughs> Nie, to jest normalne jaja, ty.
Hmm, traktorek jest jeden.
A spróbuj jeszcze mana zresetować. To może tylko na many działa.
Z takimi lagami to ja tego nie umyję, te nie ma opcji. Ja się nie ruszam, a kurde rzuca po mapie. Ale pięknie to zrobili, co? Pana mamy za dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy chyba. dwieście osiemdziesiąt.
Ale jaja.
Marek zero dziewięćdziesiąt cztery, dzięki za followa. Pięknie to zrobiliśmy. Shybooze, jak to tak kurwa zrobiłeś? To musiał być...
Nie wiem, gdzie ty tą myjkę postawiłeś?
Tutaj jest. Gdzie ja jestem? Czy mnie widzisz?
Widzę, widzę. Ale myjki nie widzę. A jest.
Bo jak ja mam z tym headerem tam wjechać?